Cześć Wam!
Cześć!
Z tej strony Łazikanty. Udało nam się wyrwać z domu w końcu po długim czasie chorowania. I gdzie jesteśmy? Jesteśmy, Ela? W Szwajcarii!
Szwajcarii!
Jesteśmy w Szwajcarii. I będziemy wchodzić na Szwajcarię Lwówecką.
Szwajcaria!
<laughs> Na skały, które się e, znajdują się w Lwówku Śląskim. <clears throat> Będziemy wspinać się ścieżką przyrodniczo-dydaktyczną na Lwóweckie Skałki. Lwóweckie skałki, które są zrobione, stworzone z piaskowców triasowych i kredowych, które przez erozję, wietrzenie przyjęły bardzo ciekawe formy. Ścieżka, która nas będzie prowadzić na szczyt, jest bardzo urokliwa, zwłaszcza tutaj sam początek. Uch, moja żona już oczywiście z tyłu. <clears throat> Bardzo nas cieszy to, że po długiej przerwie w końcu wyruszamy na jakiś szlak. I to nie byle jaki szlak. Możecie zobaczyć, jak wygląda ten piaskowiec. Podejdziemy nawet sobie bliżej. Może coś znajdziemy w skałach. Widać różne warstwy. Jesteśmy w bardzo fajnym miejscu, bardzo ciekawie położonym. Po drugiej stronie również są skały,
Łagun.
ale te skały tutaj e, mają ponad dwieście metrów długości, a leżą na wysokości dwieście pięćdziesiąt do dwustu sześćdziesięciu metrów nad poziomem morza. No więc nie jest jakoś specjalnie wysoko, ale od drogi e, na szczyt mamy trochę stromo i można się zaziajać, tak jak ja. Pójdziemy sobie tędy, Szymuś. Tak jak jest oznaczenie, tak. Idziemy sobie tędy. Po drodze będziemy mieli tablicę. osiem tablic. Powinniśmy przynajmniej mieć. Tak kiedyś przynajmniej było.
Bardzo urokliwa ścieżka. Już raz tu byliśmy w zeszłym roku, niecały rok temu. I nam bardzo się tu spodobało. W tej chwili Lwówecka, Szwajcaria Lwówecka leży w granicach Parku Krajobrazowego Doliny Bobru, bo leży przy Bobrze, a dokładnie przy jednym z jego dopływów, przy rzece Srebrnej. I tutaj później dobijemy do pierwszego punktu widokowego. Ogólnie na szczyt Szwajcarii Lwóweckiej w dobrym tempie powinniśmy iść około, po ścieżce dydaktycznej, trzydziestu minut. Niestety przez pogodę, jaka się już pomału zaczynam robić, jest dosyć chłodno. Mamy około dziesięć stopni. To trzeba się ubierać i zasłaniać uszy. No ja brzydko. O, Ela, czy ty widzisz to, co ja?
No, panoramę.
A czy wy widzicie to, co my?
Śnieżkę.
Śnieżkę widać, tylko że Śnieżka jest tam. Tam jest Śnieżka. Tu będzie Szrenica. Gdzieś tu, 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 tu.
Zdjęcie robimy sobie?
Ale przepiękny widok. Jak widzicie, Szwajcaria Lwówecka to przepiękna panorama na Karkonosze. Jak widzicie, macie tu miejsce do siedzenia. W zeszłym roku, jak tu byliśmy, było również przygotowane ognisko. Są worki na śmieci i bardzo fajnie, bo jest tu przynajmniej porządek. <clears throat> Worki na śmieci, są kosze, są ławeczki. Tu przynajmniej kiedyś, e, z tego co widzicie, było ognisko i w zeszłym roku, jak tu byliśmy, to to ognisko było przygotowane tylko do rozpalenia. No i tutaj taka ciekawostka, znajdujemy się na pograniczu Pogórza Izerskiego z e, Pogórzem Kaczawskim. Idziemy dalej. Przez las z krajem Szwajcarii Lwóweckiej. Na razie jak nie mieliśmy okazji spotkać żadnej tablicy z, o, a o siedmiu była mowa, o ośmiu.
Mhm. Osiem, osiem tablic.
Osiem tablic, żadnej jeszcze nie spotkaliśmy. Nie wiem, może z czasem się one rozleciały same. Może ktoś im pomógł, a może w ogóle nie powstały. Chociaż z tego, co, co czytaliśmy, były, nie?
Będą, będą. Będą, będą.
Och, Jesień w pełni, jak widzicie. Już mnogość barw. I żółte, i zielone liście, i czerwone liście. I Szymon ma liście żółte.
Żółte. Złego liścia, ale dzisiaj ma Szymon za zadanie.
Z jakiego to drzewa jest? Z jakiego to jest drzewa?
Nie wiem.
Z klonu. A jaką, jakie ma zadanie Szymon?
Klon?
Szymon ma dzisiaj za zadanie pozbierać żołędzie, kasztany, liście różnego koloru, bo mamy w domu już tylko zielone, <laughs> a chcemy różnego, żółte, czerwone i będziemy robić ludka. Ludka y, leśnego. Chodź, Szymon, co tam jest?
Chodź, Szymuś.
Musimy korę też zebrać, jakąś korę musimy.
Chodź, Szymuś, chodź.
Tata, to, to do ciebie zadanie.
To jest, wiesz do czego, Szymuś? To, te wycięcie w drzewie. Tutaj zbierali e, żywice. Żywice. Z tych rowków, które tu masz, żywica ściekała. I w tym miejscu prawdopodobnie był kubeczek na żywicę.
Yy, na konkurs Szymon zrobi pracę właśnie leśnego ludka wymyśliliśmy. Yy, I fajnie by było też pozbierać może korę.
Ja nie będę robić ludka.
Nie będziesz ludka, a co będziesz robić?
Będę robić...
Do konkursów przedszkola?
Zobaczysz, mama.
Zobaczę, dobrze. No to syn ma inny pomysł, no to ja już mu nie będę narzucać. Zrobi co, co będzie chciał. W końcu to jego praca będzie. Jak wyszliśmy z auta, było bardzo zimno, znaczy przynajmniej mi. Ale teraz fajna taka pogoda, jak się idzie, to inaczej całkiem.
Robię do konkursu.
Co tam szukasz, Szymon?
Robię żołędzie.
Żołędzie kasztany, no nie, właśnie nie wiem, czy tutaj, bo tu pełno szyszek, ale szyszki mamy w domu, więc szyszek nie potrzebujemy tak naprawdę. Co tam masz? Żołędź. Żołędzia masz. O, patrz tutaj jaki ładny, patrz, tu, tu.
No.
No, zbieraj, zbieraj. Ja mam ten woreczek, to do woreczka weźmiemy, żeby nam się nie zgubiło.
Ja mam.
Daj te żołędzie, daj te żołędzie.
To też będzie.
No, super. Oj, tu mamy już parę żołędzi i sobie zbieraj żołędzie też. Znalazł Szymon żołędzia.
Mamy korę.
Patrz, Szymon, korę też mamy. Dobra, do swojej, naszej kolekcji. Ko- kory. Korę musimy.
Tatuś sobie też trochę naciął.
Aha. A to tylko myślisz, że tyle jemu starczy?
Jak coś, to mu pożyczę. <laughs> Moi drodzy widzowie, powiedzcie mi, czy chcielibyście zobaczyć gotowanie na ognisku? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli byście zainteresowani takim filmem o gotowaniu na biwaku, na ognisku, na wycieczce nawet, jakiegoś przepisu, zrobienie,
Szymon, szyszki mamy. No nie, nie zbieraj szyszek.
To dajcie znać. To pomyślimy, zaplanujemy i wykonamy dla Was jakiś autorski przepis. Ja wykonam, żona będzie operatorką przy kolejnej na przykład wyprawie, ale to musicie nam dać znać, żebyśmy się przygotowali do tego. Więc liczymy na komentarze i jeżeli oglądacie w pełni, to napiszecie. <laughs> Oprócz tego, jak wiecie, powinniście zasubskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę pod filmem. No i odwiedzajcie nasze portale społecznościowe. I idziemy dalej, Szymon.
Idziemy dalej, chodźcie. Poczekaj, Szymuś, poczekaj, Sylwuś. O, Milenka, uśmiechnięta nasza Milenka. Ojej, jej, oczka zamykam. Niu, niu, niu. <laughs> Idziemy dalej. Dobra, Szymuś, chodź.
Z takich ciekawostek, przed drugą wojną światową Szwajcaria Lwówecka miała status rezerwatu przyrody. Ze względu na właśnie unikalne e, formy skalne zbudowane z piaskowców. Może nie najwyższe, ale drugie pod względem wysokości, bo pierwsze miejsce zajmują nam e, oczywiście e, Góry Stołowe na Dolnym Śląsku. E, tak więc to jest unikat. E, I formy skalne, które można spotkać w Górach Stołowych, można spotkać również w Lwówku Śląskim, w Szwajcarii Lwóweckiej. My dalej idziemy, zaraz powinniśmy skręcać już. No już w tej chwili wędrujemy osiemnaście dziewiętnaście minut. <clears throat> A my nawet jeszcze nie skręciliśmy na skały. I ja nie wiem, gdzie tu mamy skręcić. Nie pamiętam. Oj, przepraszam. Nie pamiętam, gdzie mamy tu skręcić. Odpalamy sobie mapę. No idziemy jeszcze kawałek. Jeszcze kawałek mamy do przejścia. Jak widzicie, mamy odpaloną aplikację Mapy trzy. Poruszamy się niebieskim szlakiem. Eee, warto sobie sprawdzać eee, na tej mapie szlaki. Dzięki tej aplikacji możemy sprawdzić sobie przewyższenia, obniżenia terenu, eee, ile sumarycznie mamy podejść, ile sumarycznie mamy zejść. E, możemy sprawdzić sobie nawet pogodę na szlaku, co jest bardzo istotne przy wędrówce właśnie z takimi maluchami. Tak, Milenka, gdzie jesteś? Nie widzę cię. Tak, Milenka? Sprawdzanie pogody jest istotne, nie?
Czasu jest o tym.
Tak więc spokojny sobotni spacerek.
Może jakieś grzyby znajdziemy. Jest tu piękny liściasty las. Eee, eee, też widać tutaj trochę drzew iglastych.
Stój.
Jest las, las mieszany.
Stój!
Żona oczywiście musi zdjęcia robić na Instagram, na Facebooka, żebyście widzieli, co się dzieje ogólnie u nas.
O, fajna ścieżka taka ładnie. Jak pięknie teraz jest, te liście takie różne kolory mają, fajnie tak wygląda to wszystko.
Jest pięknie. Jest przecudnie. No, wystarczy rozejrzeć się dookoła, jak to wygląda.
Już mamy takie kolory liści.
Hmm.
Różne, brązowe.
No i co jest? Co takiego zauważyłem? No niestety jesień to też cisza. Czas zadumy. Jesteśmy niemalże przed dzień listopada. Mamy trzydziestego października. Więc w sumie taki czas odpowiedni na zadumę. I teraz wędrując po Szwajcarii Lwóweckiej jesienią mam przed oczami, a dokładnie przed uszami naszą wycieczkę na Rüdiger, Rosochę i na kamieniołomy wiosną, gdy stanęliśmy na kamieniołomach, prawda Ela? Gwar ptaków.
No tak, tak, pamiętam.
Śpiew ptaków taki, że no ogłuszał, ogłuszał, wręcz był przytłaczający. Przepiękny, przecudny. A w tej chwili szum liści, sporadyczny śpiew ptaków. No już przyroda przygotowuje się na zimę.
O, ale to nasz
Tutaj będziemy skręcać tam dalej. Moglibyśmy iść. Tam dalej na pewno gdzieś byśmy doszli, ale my się poruszamy ścieżką dydaktyczną, gdzie żadnej tablicy na razie nie znalazłem.
Ciekawe czemu.
Nie wiem, nie mam pojęcia czemu.
Dotarliśmy do tego.
<clears throat> Jest opisane właśnie na mapach jako ścieżka dydaktyczna.
A dobrze idziemy?
Tak, dobrze idziemy. Ścieżka dydaktyczna, dydaktyczno-przyrodnicza, Szwajcaria Lwówecka. Ale nie spotkaliśmy do tej pory żadnej tablicy. Powinniśmy już spotkać co najmniej z dwie, trzy. Ogólnie znajdujemy się teraz przy Bukowicy, ale nie będziemy wspinać się na Bukowicę, która mierzy dwieście siedemdziesiąt jeden metrów. To jest tutaj. Czy wspinamy się tutaj? Ela? Wspinamy się tutaj? Idziemy tutaj, nie? Bo ścieżka dydaktyczna prowadzi ogólnie tutaj przy tych skałach. Jak macie żółty szlak, ale my sobie wejdziemy na górę chyba. Tak mi się wydaje, że na przełaj, standardowo, jak zawsze. Nie będziemy się oszczędzać, pójdziemy sobie tutaj przy tych formach skalnych. Widzę, że da się w miarę łagodnie wejść. To wykorzystamy to i wejdziemy na Bukowiec.
Ogólnie to będzie taka przyjemny, przyjemny spacer. Niewymagający. Na nóżkach nawet najmłodsze dzieci mogą go pokonać. Aczkolwiek należy pamiętać o tym, że te skały kończą się, się urwiskami. I tutaj mamy jakieś pozostałości. Jakieś fragmenty dawnych budowli, które znajdowały się na lwóweckich skałach. Tu byliśmy w zeszłym roku, Ela? Chyba tak, chyba tu też wchodziliśmy w zeszłym roku. Jak widzicie, był tu jakiś napis i mamy tylko trzydzieści trzy. Trudno powiedzieć. No ja tu widzę X-y. trzydzieści trzy. Ale co to było? Trudno mi powiedzieć, co to było. To były jakieś ruiny. Ale widzicie, jak żmudnie zdobione było w piaskowcu. Ten sam piaskowiec, który tutaj występuje, został wykorzystany przy budowie Reichstagu w Berlinie i bramy Brandenburskiej. Więc ten piaskowiec, który tutaj występuje, jest, można powiedzieć, słynny na cały świat. I codziennie setki osób podziwia ten piaskowiec, który jest częścią Reichstagu w Berlinie. Na razie można byłoby to scharakteryzować naszą ścieżkę, że wędrujemy sobie po prostu lasem. Lasem. Nic, kompletnie. Ścieżka dydaktyczna, która nie ma żadnych tablic, która niczego nam nie, nas nie uczy. Co się stało z tą ścieżką? Nie wiemy. Ogólnopolski rozgłos Szwajcaria Lwówecka zyskała w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Przez to, jak nietrafioną inwestycją popisali się na lwóweckich, lwóweckich skałach, to to zamontowali na przeurokliwych, przepięknych skałach barierki, które kompletnie do tego nie pasowały. Biało-czerwone barierki, które miały zabezpieczać osoby odwiedzające e, Szwajcarię Lwówecką przed spadnięciem. Kompletnie nie pasowały do otoczenia. Powstało wiele memów, wiele zdjęć e, pokazujących, e, jak to wygląda. W zeszłym roku jeszcze te barierki były, chociaż e, z tego, co czytaliśmy, miały zostać one zdemontowane. Zobaczymy, czy w tym roku jeszcze będą stać. Jesteśmy bardzo ciekawi. <clears throat> Fakt faktem, zabezpieczenie tam jakieś musi być, bo jednak spaść z wysokości trzydziestu metrów ze skał, z których nie jest trudno się ześliznąć chociażby. No ale kolor barierek, ogólnie metalowe barierki biało-czerwone, no nie pasują nam. Lepiej byłoby stworzyć coś innego. Coś, co pozostawiałoby naturalny charakter tego miejsca. No idziemy dalej prosto. Zobaczmy, ile mamy czasu. trzydzieści pięć minut już idziemy. No jesteśmy już niedaleko. Jesteśmy już niedaleko. Jeszcze parę kroków i będziemy na miejscu. Ogólnie wejść na te skałki da się w dziesięć minut, bo tak jak my szliśmy tam sobie dalej do tych ruin, pozostałości po jakiejś budowli, tak tutaj zaraz mieliśmy skręt, tak zaraz tutaj mieliśmy skręt i mogliśmy bezpośrednio sobie wejść najpierw na Lwóweckie Skałki, na Szwajcarię Lwówecką. Ale zrobiliśmy sobie dłuższą wycieczkę, żeby było co nagrać, pokazać wam widok, pokazać wam, jak pięknie o tej porze roku wygląda las. I już mamy pierwsze skałki, pierwsze platformy. Ogólnie w najwyższych miejscach te urwiska mają trzydzieści metrów. Średnio dwadzieścia pięć trzydzieści metrów. W zeszłym roku, jak byliśmy tutaj w grudniu, to nie spotkaliśmy praktycznie żywej duszy. Przeszliśmy spokojnie cały szlak samotnie. I jesteśmy w punkcie docelowym. Jeszcze tego nie widzicie, ale uwierzcie nam na słowo. Tu też coś było. A tu jest ścieżka na dół. Tu jest ścieżka na dół.
Podchodzimy?
Nie, nie schodzimy, Szymuś, idziemy na skały.
Będziemy tędy schodzić?
Możliwe. Wygląda to majestatycznie. Stoją skały. Teraz, Szymuś, trzymaj się z dala od krawędzi, dobra? Bo tutaj już jest wysoko, bardzo wysoko. I są barierki słynne. Szymuś, tylko nie podchodź za blisko. Słynne barierki na całą Polskę. Czerwone. Swoją funkcję spełniają. I zobaczcie, jaki kawał. E, tamtędy szliśmy, poniżej. No i tak, wygląda to trochę jak góry stołowe.
Bardzo ładnie.
Wspólny mianownik to materiał, który buduje Szwajcarię Lwówecką i Góry Stołowe, czyli piaskowce.
Tam.
Tak więc jesteśmy w miejscu, do którego chcieliśmy dojść. I tutaj mamy miejsce, żeby sobie siąść, żeby sobie odpocząć. I mamy przepiękne punkty widokowe. A tam mamy Lwówek Śląski. I tutaj też macie urwisko. Jakie olbrzymie bloki skalne tutaj budują
Tam.
tę, tą, tą Szwajcarię Lwówecką. I tu prawdopodobnie był pozyskiwany surowiec, który posłużył do budowy wielu konstrukcji. Najsłynniejsze to, tak jak mówiłem, Reichstag i Brama Brandenburska w Berlinie. Tam jest parking na dole, na którym stanęliśmy. Jest bezpłatny pod samą Szwajcarią Lwówecką. Dobra, moi drodzy, zaraz do Was wracamy.
No teraz to zrobię zdjęcia.
Nie, bez Was się nigdzie nie będziemy ruszać. Zrobimy sobie tylko zdjęcie i zaraz będziemy z powrotem. No i, no i jesteśmy już po zdjęciu. Szymuś, gdzie tak pędzisz? Jesteśmy już po zdjęciu. Eee, Szwajcaria Lwówecka jest świetnym miejscem na taki sobotni spacerek, na spokojnie, bez spinania się spe-, specjalnego. Oprócz takiego pierwszego podejścia to nie ma tutaj naprawdę e, miejsc, w którym można byłoby się zmęczyć. Piękny las, e, piękne skały, piękne widoki. Jak widzieliście, e, z punktu widokowego, który jest troszeczkę niżej, widzimy świetnie Karkonosze. A tutaj e, mamy dookoła Lwówek Śląski. Przepięknie to wszystko wygląda.
Piękne widoki, tak.
Piękne skały, piękne widoki. E, fajne miejsce na spacer, na wypoczynek. My w tej chwili będziemy się już kierować do auta.
Ty jesteś głodny, Szymon?
To tędy.
Tędy schodzimy?
Tędy schodzimy, tak?
O, oho.
Będzie kawałek do schodzenia.
Uważasz?
Cały brudny jesteś, Szymon.
No.
Jak my gdzieś pójdziemy, jak ty taki brudny jesteś? Teraz tato będzie prowadził, a ty za mną. Stój na razie, czekaj.
Mamusi też tak weźmiesz?
Nie, mamusia ma długie nogi. Szymuś nie ma tak długich nóg. Stój, czekaj. Aż sobie zejdę.
<laughs> No, no.
No. Dasz radę sobie tutaj sam? I zeszliśmy. Trochę na przełaj.
Można powiedzieć, że już najtrudniejsze za nami. Teraz już spacerek powolny do dołu. Tam dalej już te schody są przyjemniejsze do pokonania. Można, tak jak mówię, my szliśmy tu, weszliśmy tam, skręciliśmy na punkt widokowy. Natomiast można sobie skrócić drogę i po prostu bezpośrednio troszeczkę się szybciej powspinać, bo my, jak widzieliście, nie wspinaliśmy się, po prostu sobie przeszliśmy fajnie. Przeszliśmy sobie fajnie tą ścieżkę. Jak tam, Milena? Jest ok?
Tak.
Tu jesteś?
Tak.
Tak? Ok jest. Teoretycznie, Szymuś, w tych skałach tutaj, w tych piaskowcach, można byłoby znaleźć pozostałości z życia e, zwierząt z okresu kredy i triasu, wtedy kiedy panowały dinozaury na świecie, wiesz o tym?
Dinozaury tam są?
Nie są tam dinozaury, tylko mogą być na przykład muszelki odciśnięte w tych skałach. Mogą być jakieś e, kości ryb, może jakichś gadów morskich. Bo na tym terenie była, było kiedyś morze, Szymuś, płytkie morze ciepłe. <clears throat> Więc kto wie, może będą tu jakieś muszle. No i godzinny spacerek za nami. Można powiedzieć. Zdobyliśmy Szwajcarię Lwówecką. Weszliśmy na skały, które są przecudnej urody. Polecamy Wam na spacer sobotni z dziećmi. My już jesteśmy na końcu ścieżki.
My zadanie wykonaliśmy. Mamy bardzo dużo liści. Szymon będzie coś tworzył w domu. Mamy żołędzie, tylko kasztanów nie mamy w sumie, to tak nie mam.
Macie korę z brzozy.
Mamy korę z brzozy i szyszki.
Szymuś, chodź tu!
Tak, Szymuś, będziesz tworzył w domu, tak?
Tak więc, korzystając z e, chwili, e, zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału.
Subskrybujcie tak nasz kanał.
Zosta-
Chodźcie na Instagrama, na Facebooka, zostawiacie łapkę w górę. Także zapraszamy Was do oglądania naszych filmów.
Ja tu jestem zbędny, posłuchajcie mojej żony.
<laughs> Także żona ma zawsze rację, kobieta, prawda?
<laughs>
To...
O, to, to z tym bym się kłócił, ale do zobaczenia za jakiś czas.
<laughs> Do zobaczenia na następnej wycieczce.
Trzymajcie się, hej.
Pa, pa!
Pa, pa. Pa, pa. <laughs>